Surprise, surprise, motherfucker. King is back.
Ostatnio skończyłem na spuszczeniu Benowi w pierdolu na arenie.
Czym?
Później Marvin, później się pije, okej? No i rozmowa wyglądała następująco. Benie, Benie, czemuś ty Benie? Nie. Powiedz mi, gdzie mój łysy brat? Nie. No ale no weź, no. Nie. Oju ty. Nie. To Marvin się wkurwił, wysmarkał wszystkie żółcie, jakie przy sobie miał, dolał piwa i do tego nasrał.
Chcesz upolować trola? Chyba zwariowałeś.
Po czym wziął tą babę, którą uratował, z wysepki dając do tych oprychów. Okazuje się, że ona nawet jest wdzięczna i za darmo tą miksturę zdrowotną Benowi podłoży.
Coś ty mi tam wlał.
Gówno.
Następnie Ben rzyka gorzej niż po Sprite i Banana Challenge. W zamian za danie mu spokoju i odtrutki na tą mieszankę kakowską, mówi wszystko, co wie.
Nie wiem, nie mam pojęcia, co się z nim stało.
Tyle mi wystarczy. Pij to. Niczego nie obiecuję, ale jest szansa, że przeżyjesz. Miarkuj oddech. Możliwe, że pozostało ci go bardzo mało.
Tym razem zostawiłem go przy życiu i zabiorę później do Wadhal. W sumie jest to też okazja pod nieobecność Corteza, żeby go okraść z mapy do skarbów. A czy wiedzieliście, że w garnku z wodą można usmażyć mięso? Bo ja kurwa nie wiedziałem. Po wejściu zaczepia nas Ivy.
Wybacz, ale nie jestem do wynajęcia.
Straż miejska i te wasze zasady. Mój szef jest na tropie niebezpiecznej organizacji. Ktoś o twoich umiejętnościach byłby dla niego cennym nabytkiem. Poza tym zgaduję, że przydałaby ci się pomoc.
Pomoc? Niby w czym?
W odnalezieniu tego, kogo szukasz.
O, ha, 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 ha. My już wiemy, kim jesteś. Nie damy się ponownie nabrać.
Zaufałem już zbyt wielu ludziom na swojej drodze i nie otrzymałem od nich żadnej pomocy. Wątpię, żebym otrzymał ją od twojego szefa.
Popełniasz błąd, ale to twój wybór.
Spierdalaj.
Teleport wydaje się nie działać.
No shit.
W międzyczasie odbył się zamach na tego starego dziada Volkera.
Panoliche. Szanowanego obywatela Volkera. Zamach się nie udał.
Niestety.
I pomógł zdobyć dowody na zamachowca.
A więc jednak to był zamach.
Dlaczego akurat ja mam się tym zająć?
Bo każdy inny siedzi na dupie i się nie wychyla, oprócz ciebie.
A co z moim bratem?
Mam to w dupie. To wasz problem.
W międzyczasie sobie trochę podekspiłem.
Znowu jedna z tych przeklętych bestii.
Dolecieć, czy doleci, doleci, przeskoczył wszystkich! Brawo! Welikanka wzięta! Adam Małysz!
Czemu ja tu wcześniej nie przyszedłem? To jest miejsce obowiązkowe dla każdego śkracza pragnącego więcej siły.
Why are you running? Why are you running?
Jestem zajęty.
Czas zemsty.
Ja.
Przyznaję, masz łapę.
To ci mówiłem przecież, że tak będzie. Mówiłem ci, że to kwestia czasu i popatrz.
Odpierdol się, proszę ze mną nie rozmawiać na ten temat.
Nie sądziłam, że tak szybko zmienisz zdanie.
A ja nie wiedziałem, że pracujesz dla lichwiarza.
Ja pierdolę. Remis, kurwa.
Potrafi szczodrze nagradzać za oddaną służbę.
Co? Chyba śmiercią bliskich. <laughs>
Gubernator Morris?
Prowadzę śledztwo w sprawie zamachu na Volkera. Może wiesz coś na ten temat?
Na szczęście Volker dochodzi.
Orkowie są już na wyspie. Musisz coś zrobić w tej sprawie.
Chuj tam z
orkami.
A few moments later.
O ty kurwa, Korwin Mikke.
Nie ma takiego dowodu, że Gomez wiedział o zabiciu magów ognia. Po prostu nie wiedział, proszę sobie wyobrazić.
Różnice społeczne są cierniem wokół dla nas wszystkich. Ale z drugiej strony, czy to nie właśnie dzięki tym różnicom nasz świat jest tak bardzo intrygujący?
Oho, filozoficzne pierdolenie Volkera.
Osiągnąłem już to, co chciałem osiągnąć w swoim życiu.
Patrząc na finał gry, to tak niezbyt.
W skrócie Volker Lichwiarz twierdzi, że ma zajebisty pomysł na Archolos. Zupełnie jak Korwin o zniszczeniu Unii Europejskiej. Tak samo dziwkarz, znaczy się lichwiarz, sądzi, że rozwiąże to wszystkie problemy. Wystarczy tylko, że on przejmie władzę.
Marcinek ma to w dupie, byle mu się odwdzięczył.
Dlatego szukamy winnego zamachowca.
Dlaczego chciałeś śmierci Volkera?
Lichwiarz. Szkodnik.
O kurwa!
Robimy pranka na strażników, żeby więzień z celi obok zdradził nam coś ciekawego.
Potrzebuję silnego środka na trawienie.
I zaczekaj chwilę.
Nie słyszałeś o zakazie do karmienia tych kundli? Wasze zdrowie, Osip!
Zrobiłeś mi tym dzień, mały.
Kilka tygodni przed zamachem Ars nawiązał kontakt z niejakim Blake'iem. Facet próbuje wywrócić to miasto do góry nogami. Swoją drogą, próbuje, to dobre określenie.
Następna stacja.
Kryjówka południowców.
Rutkowski patrol! Na ziemię, kurwa!
Tak, panie władzo?
Gleba, kurwa, gleba!
Mam nakaz przeszukania tego domu.
Nakaz?
Nakaz.
Nakaz?
Zakaz.
Ostrożnie dobieraj słowa, bo mogą być twoimi ostatnimi.
Jesteś bardzo pewny siebie. Z drugiej strony, kto by nie był w otoczeniu tylu sługusów?
Ja powiedziałem wyjąć broń albo zarżnąć tego śmiecia? My tu tylko rozmawiamy do cholery.
Już wkrótce całe miasto z trwogą będzie wypowiadać moje imię.
Gdy spalisz wszystkich żywcem, raczej nie będzie nikogo, kto je wypowie.
Marvin nie strzępi języka, o nie.
Będę musiał sobie porozmawiać z Natanielem. Dostał jasne rozkazy.
Nie słyszałem jeszcze, żeby ktoś gadał z trupem, ale chętnie to zobaczę.
Nieładnie. Volker zaszedł za skórę wielu ludziom, ale nie miałem interesu, żeby go zabijać.
Za pierwszym razem puściłem ich wolno, a potem spotkałem w płonącym mieście zabijających niewinnych ludzi. Teraz nie popełnię tego samego błędu.
Pij mleko, będziesz wielki.
Następna stacja.
Ulotki z Biedronki.
A jednak...
Nieźle.
Mam cię.
To ci dał te broszury, gadaj.
Inny mówca za stocznią.
Pięknie dziękuję. Gadaj, skąd je macie, albo skopię ci tę twoją spróchniałą dupę.
No, dzięki za pomoc, kolego po fachu.
Tu jakiś błąd na mojej wersji moda jest z tym Ludrofem, bo nawet go pobić to się normalnie nie da. Dlatego dałem się zabić, co spowodowało odblokowanie z nim rozmowy.
Wygrałeś.
Pewnego dnia po prostu pojawiły się na ulicach miasta, a ludzie z czasem zaczęli przekazywać je z rąk do rąk. Wiem tylko, że ktoś, kto za nie zapłacił,
musiał być cholernie bogaty.
Ciekawe kto to mógł być.
Marvin kolejny raz bawi się w ksartupę nekrofila. <laughs>
Tamte groty, podobnie jak ten, który przyniosłeś, były pokryte srebrem, a tylko tam znajduje się jedyna na wyspie kopalnia tego kruszcu.
Jakby było mało problemów.
Ivy to pojawia się z dupy niczym Batman.
Czy ja dobrze słyszę?
Wykopałeś trupa i wyciągnąłeś z niego kawałek żelastwa.
Kurwa, oczywiście, że tak.
A tu, tu i tu śledzi nas przyszły przyjaciel z wodnego kiełku. Ostatecznie trop bełtu prowadzi nas do kopalni soli w Wieliczce. Tak na serio to wilczych synów po tamte pojepy robią bełty ze srebra. W międzyczasie znowu wypiłem miejscową ludność i faunę dla expa. Aportaż! Porobiłem także sporo mikstur zwiększających siłę i zdrowie.
Pocałuj mnie w dupę.
Pod zamkiem za Siedmiokrotu niestety jest obóz łowców zasiłków socjalnych. Z tego powodu strażnik nas nie chce wpuścić.
Ważną sprawę.
Idź stąd!
Idź już sobie!
Spierdalaj.
Dlatego musimy tych meneli przepełcić. Organizujemy im obóz na bagnie.
Potrzebuję kogoś, kto sprawi, że bagno na północ stąd będzie zdatne do zamieszkania.
Zaraz, mam jakieś déjà vu.
Śniący! Zbudź się!
Mówią, że ty jakieś tam barierki umiesz zniszczyć.
Meanwhile.
Może gdy to wszystko się już skończy, moglibyśmy przejść razem w jakieś spokojniejsze miejsce.
A jakie miejsce na tej wyspie może być spokojniejsze?
Mroczne tajemnice brzmią strasznie przyjemnie.
Raz w życiu otrzymałam podobną propozycję i nawet nie chcesz wiedzieć, co się stało z facetem.
Fajne te bagna, takie przyjazne i w ogóle.
To bagno to istny koszmar.
Nasi goście sobie poszli.
Przekonałem ich lidera, żeby wzięli się za jakąś pracę.
Rusz dupę do roboty albo dostaniesz kopa.
Ty i twoja koleżanka możecie wejść.
Jakie wrażenie zrobiły na tobie nasze mury i droga do nich?
Widziałem lepsze.
Miasto Archolos to chyba najgorzej zabezpieczone miejsce na całej wyspie. Byle uciekinier może wejść do niego chociażby kanałami.
No tak było.
Kto w ostatnim czasie dostał od ciebie takie bełty?
Arete, Gron, Henk i Legri.
Pan kiedy stanął nad brzegiem.
Jakiś czas temu założyłem się z Jonem i przegrałem.
Udaj się do niej i pozbądź się wszystkiego, co wylazło tam na powierzchnię.
Zajebiście! Jeszcze więcej expa.
Inaczej, skoro jeszcze żyjesz, to jest dla ciebie kolejna robota.
Dodatkowo umawiamy się na ustawkę z kibicami Legii.
Jednak żyjesz.
Dostaniesz ode mnie pisemne pozwolenie na wejście do środka.
Kopalnia soli w Wieliczce została opanowana przez brzydkich ateistów. Trzeba się ich pozbyć, co oznacza jeszcze więcej expa. Yeah! W końcu spotykamy samego demona rządzącego wszystkimi ateistami.
Oczywiście! Zabijamy go, no bo w końcu exp to exp.
Chcę znać odpowiedzi.
Ale ja ci ich nie udzielę.
Nic już z tego nie będzie. Załatwię to szybko.
Exp to exp.
Cholera, żyjesz!
I przy okazji pozbyłem się królowej pełzaczy. I on nie żyje.
Musiałem go zabić.
Cholera.
Znowu myślałeś, że nie przeżyje?
Doprawdy.
Zlecenie to zlecenie.
Teraz cię załatwię. Teraz mnie wkurzyłeś.
W następnej kolejności warto ubić słynną bestię z Wadowic.
By rozwiązać problem raz na zawsze i przywrócić mieszkańcom wioski spokojny sen.
<clears throat> Miałem na myśli prawdziwą bestię z Wadowic.
Jesteś szalony.
Jeszcze jak? Dość.
Hej, piękny chłopcze!
Niech żyje król!
Hello there. Pokaż mi swoje towary.
Ej ty!
Wasza ekscelencjo, strażnik Marvin melduje się na rozkaz.
To ciebie przysyła mi Roderich?
Tak, mój dowódca powiadomił mnie, że potrzebuje pan pomocy miejskiej straży.
Sukienki z Khorinis zawitały także na Archolos.
Nie będę robił z siebie pajaca. Gdzieś mam Rodericha i jego rozkazy.
Mogę spytać, czyją stal chcesz poczęstować tym środkiem?
To nie twoja sprawa.
Skoro nie moja, to trudno. Będę musiała wziąć dodatkową opłatę za ryzyko. Twoje przedsięwzięcie nie jest na pewno legalne. Wiedz też, że w razie kłopotów powiem wszystko, jak na spowiedzi.
1000 sztuk złota.
Ile?
Ile?
Tak jak się umawialiśmy.
Gdyby ktoś pytał, nie masz tego ode mnie.
Jasna sprawa.
Przemoc domowa to nie jest problem. To jest rozwiązanie.
Udało mi się zebrać połowę tej sumy.
Mogłem się tego spodziewać.
Marvin, co za typ. Nie dość, że wyszedł na plus, to jeszcze narzeka.
Już po tobie, śmieciu!
Zrobione.
W międzyczasie pójdę do Ramchy i spytam, czy nie da się jej jeszcze bardziej podrasować.
A ja ją jeszcze pobiłem potem. Adanosie, daj mi cierpliwość.
Zawiałe, takiego wyposażenia nie przyjmę, choćbym miał za to zapłacić głową.
Czekaj, to nie jest niedopatrzenie Graysona, prawda?
Sabotaż? To poważne oskarżenie, panie dowódco.
Jaka szkoda, że nie mamy teraz czasu na dokładne przyjrzenie się sprawie.
Hej!
Tak się zwracać do namiestnika królewskiego?
Wszystkie pancerze są zardzewiałe.
Zardzewiałe, zaraz. To nie jest rdza. Co ty kombinujesz?
Cicho, głupcze.
Weźmiesz zlecenie od Graysona. Powiedz mu proszę, że będziesz potrzebował paru miesięcy, żeby wszystkie egzemplarze doprowadzić do porządku.
Nie wiem, jak sprawiłeś, że ten sprzęt zamienił się w złom i nie potrafię udowodnić twojego udziału w tej sprawie. Muszę jednak przyznać, jesteś pierwszym, któremu udało się mnie przechytrzyć. Prawie mi to zaimponowało.
A to cwany lis!
Kim jesteś?
To możesz mi powiedzieć o tym miejscu?
Kogo ciekawego mogę tu spotkać? Jestem tu nowy i chciałem dowiedzieć się nieco o okolicy.
Aha, typowy człowiek bez imienia. Ej, ten typ chyba naprawdę chciał kolejny raz umrzeć. Tutaj dokonuje masakry ludności orkowej, czyli zbrodni wojennych, koloryzowane. Niestety, ale nad Archolos również latają samoloty, zostawiające trujące chemikalia. Cholerne posążki Majów.
Tego nikt się nie spodziewał!
Odłóż to!
Wspaniale. Nikogo z was nie nauczono pukać.
Teraz musimy uciekać.
W mieście nie będziemy bezpieczni. Otwórz przejście, a ja przygotuję łódkę do drogi. No, jesteśmy na miejscu. Naszą organizację nazywamy Wodnym Kręgiem.
Aha, czyli nic nie robicie. Aha, spoko.
Lichwiarza, lichwiarz, lichwiarz, lichwiarza, lichwiarza, lichwiarz, lichwiarzowi, lichwiarza, lichwiarz, lichwiarza, lichwiarz.
Więcej dowiesz się od magów wody.
Mucho, mucho más tarde.
3:28 Uhr nachts.
Własnymi rękami wyślę cię do Królestwa Beliara. Gdy dam ci znak, skoczysz w dół.
Ale to jest kilkadziesiąt metrów, nie przeżyję takiego upadku.
Tutaj mamy <laughs> z 1,50 m.
Nic ci nie będzie!
Państwa, Paweł będzie skakał. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Skocz!
Strzelać!
Skocz!
Strzelać!
Jest kurwa wysoko.
O kurwa, rzeczywiście! Kurwa!
W końcu się obudziłeś.
Ała, to wszystko boli!
Większość magów w klasztorze pamięta Volkera jeszcze jako młodzieńca, gdy sam dorobił się fortuny i chciał naprawiać świat.
A taki kulturalny był ten młody Volker. Zawsze dzień dobry na klatce schodowej mówił. No. Wstawaj, Kessel, wstawaj, nie udawaj, wstawaj, wstawaj, chuju nie udawaj.
Doskonale wiem, kto jest winny. To Volker.
Pewnie masz gorączkę, młodzieńcze.
Teraz mnie wkurzy.
Oj, coraz bardziej mi się podoba ten klasztor. <laughs> Oj, Marcinek, Marcinek, co z ciebie wyrośnie? Morderca magów ognia, czy zawiśniesz na sośnie? Po zebraniu niespełnych przedmiotów Riordan tworzy magiczny napój z Asterixa i Obelixa, który stawia na nogi Marcinka i Kessela niczym Red Bull. Magowie mówią następnie, że mają w piście śmierć wodnego kiełku, Kessel się wkurwia i rozsierdzony ciśnie magów.
Ja cię kurwa moją zomowską pałą! Ty zapytana w dupę ruchana przez kolegę z ławki obok! Ty wsio kurwa!
Potem stwierdza, że trzeba wyruszyć na wyprawę. Do miejsca, którego nikt się nie utaje, jeśli mu życie miłe. Mianowicie na Śląsk. Do kopalni wujek po magiczny węgiel czy inny artefakt, czy tam jakieś inne gówno, nie wiem.
<laughs> No to se jeszcze poczeka.
5 minutes later. 1 hour later.
Mam dla ciebie zadanie.
Jakiś typ od dezerterów zrobił zamach na Marcinka na placu pełnym straży. Zorganizowałem frajerowi randkę.
Walencjo, zdejm koszulę, niech przytulę twe cycule chociaż raz. Walencjo, zdejm majdochy, niech wytargam cię za Włochy chociaż raz.
Jak romantycznie.
Spierdalaj.
Inzwischen.
Paskudny robal.
A ja Marvin.
Eine Minute 37 Sekunden später.
Zabiłem renegatów w zasadce na nich. Wrobiłem in extremo.
Zawsze i wszędzie Rhobar drugi będzie!
Jebany. Stać! Jesteście aresztowani. Podjudzanie do buntu.
Niech to szlak!
Zabiłem Jacka Sparrowa i przekonałem resztę do poddania się.
Giń!
Wygląda na to, że nie mamy większego wyboru.
Poddajemy się.
Rozjebałem hersztów orków.
Nie zamierzam dziś umierać.
Dołączyłem do wodnego kręgu i zrobiłem masakrę ludzi Volkera.
Osa, pomocy!
Pozdrowienia od Volkera, ty sukinsynu.
Pomocy!
Dosłownie.
Obrzydlistwo.
Odkryłem jeden prosty sposób na przeludnienie Archolos.
Chcę zabić kurwa tych ludzi!
Imię Expa.
Skurwysynu.
Tak, pobiłem obywateli miasta na Expa. A co?
Una deuda con la sociedad más tarde.
Niestety.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Drużynę pierścienia czy raczej samobójczy team.
Ekipę totalnych pojebów, kurwa.
Do swojej ekipy wybieram dużego Bena.
No po coś tego oka oszczędziłem w końcu, nie?
Kumpla strażnika Potopra Morcia z niego.
Zaczynam myśleć, że ruiny ostatecznie będą bezpieczniejsze niż siedzenie tutaj.
Paladyna po zajebisty z niego wojownik i jakiegoś tam przekrywa, co z laskami sobie nie radzi. Na Śląsku natknąłem się nawet na ustawkę kibiców ruchu Chorzów z Górnikiem Zabrze.
Moje baranki wyglądają na szczęśliwe.
Walencio, zdejm koszulę, nie przytulę twe cycule chociaż raz.
Nie ma to jak dobry początek.
A miałem nadzieję, że chociaż tutaj nie będziemy musieli naprawiać żadnego mostu.
Górnicy w kopalni nie przywitali nas ochoczo. Chyba wolą zostawić dla siebie swój wełkiel. W końcu jest coraz droższy. O nie, nie oddamy wam wełgla! Mój wełkiel! Nasz wełkiel!
Stary wstał i mówi, co ty kurwa gnoju?
Kessel chyba posputniał, że mieczyk ma czytnik linii papilarnych i nie może go włączyć. W kopalni wujek znalazłem nawet ten zajebisty dres. Kowal z Gothica 1 mi go naprawił.
Tyle ludzkich istnień. Czy było warto?
Nie warto było, kurwa.
Dawaj zaklęty miecz.
Jadę, kurwa, do Białegostoku, elo.
Wieża sygnałowa płonie.
Jak to? Torsten? Co ty tu robisz?
Przybyłem do klasztoru razem z Lokwarem, naszym magiem z wioski. Ktoś musiał pomóc temu staruszkowi przemierzyć pół wyspy, żeby mógł spotkać się ze swoimi braćmi.
A nie mógł on się po prostu teleportować? Zwykły kowal Torsten z zwykłej wsi, a wie, czy to ma najlepsze. No, kułem wojna to mowa i całe te, nie?
Podczas gdy tyle ludzkich istnień jest zagrożonych, ty egoistycznie myślisz jedynie o zemście?
Marcinek przyciska się przez miasto. O, sztuczne ognie. W czasie eliminowania ludzi lichwiarza i wilczych pojebów chciałem też podziękować za cierpliwość w czekaniu na skończeniu challenge'u. Zeszło mi się niestety kilka miesięcy przez brak czasu w moim prywatnym życiu. Ale teraz powinno być już z tym lepiej. Co będzie dalej na moim bardzo głupim kanale? Będzie więcej filmów z innych gier, jak i filmów komediowych, nie o grach. Taki był mój zamiar na ten kanał od początku. Ale premiera Kroniczek i wcześniejsza zabawa z Bekatronem niespodziewanie to zmieniła. Ale nie oznacza to, że już rezygnuję z Gothica. Mam pomysły na filmy niezwiązane z grami, pojawią się kiedyś filmy z innych gier.
Wreszcie czuję, że żyję. Dajcie mi ich więcej. Zgniotę każdego.
Musieliśmy się wycofać tutaj i zająć się rannymi.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma. Co wy pierdolicie za głupoty?
Mam pewną sprawę do załatwienia.
Gdy miasto płonie, ty masz sprawę do załatwienia?
Mam już dość wykonywania rozkazów i pomagania innym. Przyszedłem tu coś zakończyć, a nie ratować to przeklęte miasto.
Jeszcze nie zauważyłeś, że to właśnie egoizm i dążenie po trupach ściągnęły na nas to wszystko? Ruszaj i załatwiaj swoje sprawy.
Będą także filmy z Gothica, na przykład z innych modów, ale więcej zdradzać nie będę. Także subujcie mnie dalej, jeśli macie Instagrama, to obserwujcie mnie też tam. Wrzucam na bieżąco informacje o tym, co robię, a nawet wstawiam śmieszne memy, także warto. Mam też TikToka, jeśli ktoś korzysta, tam również są memy, czasem autorskie i czasami robię też z siebie debila. Także również zapraszam. I to by było na tyle, Ivy zabita, Volker też, to kolonii precz. Taki poziom uzyskałem, tyle siły wymaksowałem. Koniecznie oceń, co myślisz o moich statystykach. A kto wie, może kolejnym challenge'em będzie przejście na same pięści w Gothica 1.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.